Teraz podanie do Bugańskiego. Bugański, ostry kąt Bugański! Śmiałkowski niedokładnie odegrał futsalówkę. Kolejna okazja do kontry dla Dremana. Świetnie Szybczyński z dystansu. Podanie przed pole karne, uderzenie. 5 minut do zakończenia pierwszej połowy. Burduja. Jeszcze dobitka i gol! O wilku mowa! Lazzaretti otwiera wynik tego starcia. Walka o futsalówkę w narożniku, 3 na 1 ruszają Tygrysy. Okazja, ale teraz zabrakło tego dokładnego ostatniego podania. Jedziemy w drugim kierunku. Okazja Breno Rossa! Pomylił się o centymetry. Akcja Piastunek, zablokowane uderzenie, jeszcze poprawka i gol! Futsalówka dograna w pole karne przez Pegasza, tam Grassa. Uderzenie z dystansu. Szybczyński. Felipe i gol! Cóż za bomba Felipe! Nawet nie mrugnął między słupkami Kryło Cypun. I Piast prowadzi już w tym meczu różnicą tylko jednego gola. 2 na 2 ruszają Piastunki Fiderszek. Czysto powstrzymany, 3 na 1, okazja do kontrataku dla Tygrysów i gol! Mamy wyrównanie! Iwanow! 2-2 w Gliwicach. Lazzaretti. Lazzaretti. Breno Rossa. Dobra okazja dla Piasta i gol! Śmiałkowski! Ruszył Dreman. Felipe. W pole karne! Tutaj Szybczyński chciał przelobować Cypuna. Breno Rossa. Cadini. Lazzaretti. Ależ teraz rozmontowana defensywa Tygrysów i świetna interwencja Burdui. Szybczyński. Nuno Chuva. Nuno Chuva, poprawka i gol! Ależ trafienie Nuno Chuvy! 3-3 w Gliwicach.
Rozgrywają teraz gospodarze piłkę na własnej połowie. Wysoki pressing postawiony przez Tygrysy. Lazzaretti. Lazzaretti zagrywa piłkę w pole karne. Śmiałkowski! Faulowany! Nieco spóźniona interwencja zawodnika Dremana. Nie zgadza się z decyzją arbitra Jarosław Patałuk. Spójrzmy jeszcze raz. Gdzieś tam na pewno był zahaczony. Rzut karny dla Piasta. Breno Rossa bierze rozbieg. Breno Rossa podbiega do piłki. Breno Rossa, gol! Świetnie! Mierzony strzał. A wygląda na to, że mamy kolejny kartonik, ale tym razem żółty i w końcu czerwoną kartkę dla trenera Jarosława Patałucha. Puściły szkoleniowcowi Tygrysów nerwy. Trener Jarosław Patałuch, pomimo tego, że przebywa na trybunach, stara się coś tam pokrzykiwać do swoich podopiecznych. Czy pokażą po raz kolejny pazury w tym spotkaniu? Błankę strzela. Grasa zablokował to uderzenie. Jeszcze okazja, Czuwa! Spore zamieszanie Czuwa! Gdyby nie interwencja Brazylijczyka, to kto wie, może piłka dotarłaby do Makowskiego. A tutaj słyszymy końcową syrenę. Szalona radość Kryła Cypuna między słupkami. Piast Gliwice pokonuje Dreman Opole Komprachcice 4-3.